No cześć, witam was w kolejnym odcinku Przygód Panów Creeperów. W tym odcinku skopiemy się trochę dalej. Znaczy, skopiemy się trochę dalej. Zrobimy coś typu kopalnię, ale po prostu będziemy kopać dalej tamtą. Dobra. To co, my się zaopatrzyliśmy w jakieś tam najpotrzebniejsze rzeczy. No tak, hiper rusz się. Nie, nie możesz. A, właśnie, my przecież nie mamy TeamSpeak'a włączonego. Ale dobra, to już dojdziemy i włączymy go za chwilę. No, chodź Hiper. Hiper nie będzie więc nic mówił, ponieważ, no wiecie. Którędy teraz? Prowadź. Tędy, okej. Okej, Hiper prowadzi. Tak. Ale dobrze pamiętam, to się tędy schodziło. Boję się tylko jakichś kliperów i innych. Nie, nie idziemy do respa potworów, ponieważ Hiper mnie słyszy, wy nie słyszycie Hipera. Z tego powodu, że jest jedna rzecz. Idziemy do naszej kopalni tej, tam gdzie chcemy ją zacząć budować. To nie tu. Ale to już gdzieś tutaj było, to tutaj. Przygotujcie się na niespodziankę. O właśnie. Wiecie co, to ja mam taki pomysł. My się z nimi rozprawimy i spotkamy się, tam już jak widzicie zaznaczyliśmy sobie krąg, gdzie chcemy zacząć budować, to tam się spotkamy. To co, ja mam taki propozycję. No to co, do roboty. To cześć.
Okej, jesteśmy. O, to jest slime. To jak widzicie go w pełni okazałości. O, nie, znowu nam nic nie... Czerwony proszek! Wow, fajnie.
A czym go wydobędziesz?
Ojej, znowu cięcie, sorry. Mam się. Idziemy wysoko, czy idziemy tutaj w lewo?
Ojej. Gdzie chcesz, to ty jesteś tu panem.
To
Właśnie, po co nam ten czerwony proszek?
na pewno do kompasu i do mapy. Czekajcie, sprawdźmy.
Tak w ogóle, po co jest ten kompas?
Mapę będziemy mogli zbudować. Tutaj gdzieś jest jaskinia, bo jest dalej od cholery potworków. Złoto! Do boostera będzie.
Oh, booster shit.
Bo teraz zwykłe boostery już nie działają. Cholera.
Oh shit, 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 shit.
Gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę.
To chyba dobrze. Bo nie chciałbyś wiedzieć, gdzie ja jestem.
No gdzie ty polazłeś?
Shituję.
Chodź, bo złoto znalazłem.
Gdzie ja jestem? 44. Dobra. Zajdę swoim sposobem. Czyli... Spierdalaj, dziadu! Juhu!
Dobra.
O! Ja też coś znalazłem.
Co z nas?
Takiego człowieczka fajnego. Takiego zielonego gluta. Chodź, come on.
A rzeczywiście. <laughs>
To skąd on tu się wziął?
Pewnie stamtąd spłynął. Dobra, wracamy. Tutaj wrócimy jeszcze. Nie, ile ten odcinek już trwa.
Chodźmy jeszcze tędy do wody.
Którędy?
Uuu.
Co tam masz?
Dobra, ja tam idę, ja tam idę, ja tam idę.
A tam jest od cholery wody. Dobra, pora na mozolną tułaczkę pod górę. A tam jest zombie.
No! Właśnie na ciebie, koleś, chodziłem. Come on, come on, baby. Come on, baby. No ładny jesteś, człowieczku.
Okej, chodź, wracamy.
Ej, mam jakiś ulepszony kamienny kilof.
Chodź, wracamy.
Czekaj, muszę zawalić tą wodę. Kto
Ho.
ją puścił?
I'm. <laughs> Chodź.
Czekaj. Biorę
Ja mam 19 czerwonego proszku, ile ty masz?
11.
Trzeba zebrać 64.
Po co?
Tak na wszelki wypadek.
Mam 19.
Czekaj, ja się cofnę tutaj.
Chodź tu. No musimy iść tam pod, bo nigdzie indziej nie ma.
Ale gdzie pod górę? Tam, gdzie zombie ci spłynął?
A. Mówię ci, będzie...
A tam pająka też słyszę.
No, mówię ci, będzie git. Zabiję ciebie.
A nic tam nie widzę.
Zaraz zobaczysz.
A, pająk jest tuż pode mną.
No właśnie, shitman.
A ja nie mam zamiaru tam złazić.
Włazić czy włazić?
Okej. Okej, idę za tobą. Jest tam coś?
A.
Jak teraz nas coś napadnie...
Woda?
Zatkaj tą wodę lepiej. I rusz się.
Żelazo?
Żelazo i węgiel. I jaskinia tuż obok.
Gdzie?
Tam.
Zaraz zobaczę, pokażesz. Twoją naćpaną jaskinię. Gdzie?
Tutaj niedaleko.
A, pod nami. Chyba spawner, bo przed chwileczką się pojawiło to 21204.
Mało przylazło. O, dobra. Żyjemy. Sorki. Nie, nie mam przepalonego, ale mam też węgiel. Dobrze.
A masz cobblestone'a?
Tak, mam cobblestone'a.
No to nie rób piecyka.
No, jak widzicie, trochę zmieniliśmy miejsce, ale to przypadek.
Masz. O, ale shit. O, tu jesteś shiterze. Nie ma tu żadnych shitów? Tak. Jest taki jeden shit tutaj.
Jaki?
Nazywa się Bujny. Widziałeś go kiedyś?
Tak, znaczy...
Tak, taki shit w kapturze. O, tu jest redstone.
Redstone'a tu jest sporo. I bo tam się już pewnie przepaliło, zrób 2 kilofy żelazne.
Na razie tylko 4 się przepaliło.
No to za chwilę się przepalą 6.
Dobra, jeden kilof mam.
Dobra, teraz tak w skrócie co się działo wtedy jak ten...
Zabiły nas slajmy.
Bardzo śmieszne. Nie, znalazłem jeszcze jednego slime'a, który mi znowu nic nie dał.
A co miał ci dać? Tą slime kulkę.
Tak, tą slime kulkę, czyli slime balla.
A co piecyk zostawić masz? Żelazny.
O, okej. I będzie można zrobić mapę, jak wyjdziemy stąd, jeżeli wyjdziemy.
Czyli wykopię się do góry, lawa nas zaleje, zabije nas.
Nie, przecież na razie wiemy, gdzie jest wyjście, prawda?
Nie.
Tak.
Może ty wiesz, ja nie wiem. Dobra, chodź, dobry człowieku. Znalazłem dalszą drogę. Mój młody padawanie. Sprawdzę, czy jakiś shitter tam jest.
Czekaj, bo trzeba znaleźć nasze wyjście.
A nie, tu nic nie ma. Nie mówcie, że się skończyła jaskinia.
Jak nic nie ma? A nic nie ma. Oczywiście. Czekaj, bo trzeba znaleźć nasze wyjście. Bo ja nie wiem, gdzie ono jest już.
15, 14, 13. Tak to było doskonale.
Nie, to się nie skończyła jaskinia, tylko gdzie jest wyjście?
No. Aż ty szycie. Zapomniałem. O, jest nasze wyjście.
Gdzie ono jest? A jest tutaj. To zbuduję jakieś prowizoryczne schodki. Okej.
Co tu rozwalił? I zwalamy?
Nie, bo tam dalej się ona ciągnie.
Gdzie?
Chodź, pokażę ci.
Piękne schody.
Tylko czekaj, wydobędę ten węgiel.
Gdzie ci się dłużej ciągnie? Tutaj?
Nie, tu ciągnie się, za chwilę ci pokażę, gdzie tylko chcę wydobyć ten węgiel.
To.
Okej, chodź. Nie tu. Tutaj chodź.
Tu. Tu jeszcze nie byłem.
Masz wolne wiaderko, tutaj możesz lawę sobie wziąć.
Mam wiaderko z wodą.
To zalej tą lawę.
A co, nie przyda nam się?
Nie. I zbierz tą wodę.
O.
To jest...
Czekaj, zaszitowana woda. Czekaj.
Okej, na razie... O! Wodę znalazłem. Kolejną jaskinię dalej.
Chodź tutaj. Za mną, come on, come on.
Nie muszę iść za tobą.
Ale się przydałoby.
Lapis lazuli!
Gdzie, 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 gdzie? Nie jest lapis lazuli, człowieku.
Jak nie?
Lapis lazuali. Jest lapis. O, dużo. Ty chamie, zebrałeś moje całe lapis lazuli.
Au, woda.
Znalazło z dupy u murzyna.
Jest spawner.
No!
To co?
Co mam?
Wbijamy?
Czekaj. Ja się uleczę i lecę.
Okej, jesteśmy przy spawnerze. Tych. To co, kto wbija?
Jo.
A! Ich jest już 3!
5 jest, albo 4.
Ja się wycofam.
Ej, one mało zabierają te shity. Ej, ale dawaj mi trochę pochodni. Daj mi trochę pochodni, wyrzuć mi trochę pochodni.
Spoko, ja tam wejdę. Tylko...
Już! Masz!
Jeszcze zombiaka jakiegoś słyszę.
Nie bierz ze skrzynek.
Ej, no daj mi jedną. O dobra, niech ci będzie. Tu jest kolejne potworki są tam. Idziemy dalej? Nie, bo ten odcinek już trwa pewnie strasznie długo, więc wiesz co, trzeba się wykopywać. A tutaj my samemu już sobie wrócimy. Chodź.
Dobra. Wywalam.
Dobra. To się...
I tak wracamy. Poszukiwań czerwonego proszku. Ile masz czerwonego?
23. Wystarczy.
Ja 30.
Wystarczy, ale i z mieczem, gdyby się coś zrespawnowało. Dobra, no to nie wiem. Jej, kurczę! Jaki walnięty ten odcinek jest. Ciągle nam to ktoś włazi. Jak ten ktoś się odezwie, to dostanie po łbie.
No to dostanie po łbie. <laughs>
Nie wiem, czy to słychać, ale wlazł mój młodszy brat i...
Jest pierdol.
Szlak! Chowaj się.
Tum, tum, tu, tu, tum, tum, tu, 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 tum, tum.
Dobrze się bawisz z tym szkieletem? To chodź na górę.
Tak. Dobra. Dawałem się. Pieprz po tym mostku.
Jest noc. Od razu ci mówię.
Skąd wiesz?
Bo widzę. Włącz sobie F3, to zobaczysz.
No.
Sraken Creepers.
Gdzie?
To nie może być wyjście.
No brawo. To nie jest wyjście.
Wyjście jest tutaj. A tu też nas będzie czekała jakaś niespodzianka.
Tak. A te schodki jakoś mi dziwacznie wyszły. <laughs>
<laughs> Chyba pijany byłeś. A, Creepers!
O, Trapper Song. This is Sparta. O, zobacz, nie da się go trzasnąć. Wow. O.
Dobra, już poległ. Gdzie jesteś?
I don't know, ja chcę stąd wyjść. Okej, znalazłem wyjście.
Wychodź. Co za problem wyjść z jaskini.
Nie, znowu zgubiłem to wyjście. Okej, znalazłem. Jestem.
Pro, nubem.
Ale na serio jest chyba noc. Gdzie teraz? Chyba tędy.
Idź za mną, to się zgubisz.
Kusząca propozycja.
O, siema. A!
Nie no.
Dawaj, ja go rozpieprzę. Ale odejdź od niego, bo cię rozpieprzy.
Żyjesz? Weź się ulecz.
Dobry pomysł.
Chyba dzień właśnie wstaje.
Albo zapada.
Nie, żyjemy.
<laughs>
Mój piesiek.
Ha!
Okej. No to co? Na tym chyba będziemy kończyć nasz odcinek. W następnym odcinku nie wiem jeszcze co zrobimy. Kolejny odcinek będziemy nagrywali dosłownie za kilka minut. Jeszcze przed wrzuceniem tego. Tak więc komentujcie, subskrybujcie. My wam machamy jak zwykle. Ja też wam pomacham wiaderkiem wody. Jeszcze tutaj wam się pokiwam jak zwykle. Dobra, to do następnego odcinka.
To won spierdol.